Okej, chyba pora zacząć. Najwyższy czas. No nawet nie wiem, jak mam siedzieć. Cześć! Nazywam się Kasia i prowadzę swoje social media od jakiegoś czasu i dostaję bardzo dużo zapytań o to, żeby opowiedzieć troszkę więcej o sobie, o swoim początku, o tym, jak zaczęłam tańczyć, ile czasu poświęcałam w szkole na klasykę i jak to u mnie generalnie wyglądało. E, Bardzo chciałam to nagrać w rolce na Instagramie i zrobić z tego taki format, natomiast wydaje mi się, że Instagram będzie trudny do zrobienia tego. E, Tak więc chyba rozpocznę nagrywać swoje rzeczy na YouTubie, natomiast zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy, jaki będzie odbiór, bo nie ukrywam, że no nie wiem, nie wiem, jak to po prostu wyjdzie, robię to pierwszy raz i totalnie się na tym nie znam, <laughs> tak więc myślę, że jeżeli to kogoś zainteresuje, no to z chęcią obejrzy, e, a jeżeli nie, to też możecie sobie przewijać sekcja po sekcji to, co by Was interesowało, bo też zrobię takie, mm, wiecie, oznaczę po prostu ten timeline, e, na filmiku, co jest w jakiej części. Słuchajcie, ja mogę wyglądać jak szop, bo, mm, bo ja nocami oglądam Supernatural i się przez to nie wysypiam. No, ale nadrabiam teraz seriale, bo mam bardzo dużo wolnego czasu, więc po prostu siedzę nocami i potem długo śpię. Jestem przygotowana, żeby nie było, proszę. Zaczęłam uczyć się tańca klasycznego, baletu w wieku szesnastu lat, więc bardzo późno i podeszłam do te-, wtedy do tego bardzo, bardzo poważnie. Moja przygoda z baletem rozpoczęła się w taki sposób, że, e, moja koleżanka opowiadała mi, że ona uczyła się baletu, e, w Niemczech i że ona mi może coś pokazać. Ja wtedy tańczyłam w zespole ludowym, ale byłam bardzo otwarta na różne formy tańca. Bardzo mnie ciekawiły, więc mówię, okej, w sumie czemu nie? E, I pamiętam, że wtedy właśnie Weronika, em, przyniosła puenty, które miała. Do dziś pamiętam, to był model, to był Sansha, wydaje mi się, że Lyrica, taki model <laughs> puent. I ona przyniosła puenty. Ja pamiętam, że, e, bardzo mnie zajawiła tym baletem. E, wytłumaczyła mi, e, pamiętam, podstawowe ćwiczenia, plie, battement tendu i bardzo mi się to spodobało i poprosiłam ją wtedy, żeby mi pożyczyła puenty. Chyba nie muszę wam opowiadać, co się dalej działo. <laughs> Ja się totalnie, słuchajcie, zakochałam. Pamiętam, że jak ubrałam te puenty, to dosłownie tak jakbym w poprzednim wcieleniu była tancerką i tak jakby, tak jakby to po prostu było to. Ja, ja po prostu ubrałam te puenty i ja mówię, ja to muszę robić, ja, ja, ja to uwielbiam, ja to kocham. I słuchajcie, najśmieszniejsze jest to, że ja wtedy nie wiedziałam, jak, jak się poprawnie stoi. No tyle, co mi Weronika pokazała, więc to wiadomo, że, że to nie mogło być mega profesjonalne.
Natomiast y, ja wtedy te puenty miałam i ja po prostu sobie w nich robiłam, dziubałam sobie, ćwiczyłam, podglądałam na YouTubie bardzo dużo rzeczy. I ja się tym absolutnie zakochałam. Balet mnie całkowicie pochłonął w tamtym momencie. Ja pamiętam, że ja rozmawiałam dużo z, rodzic- z rodzicami, z bratem, że ja po prostu chcę tańczyć i chcę to robić. Ale tak jak wam mówię, tamten moment mi się bardzo wyrył w pamięci, bo to autentycznie było takie uczucie, tak jak ja bym to już kiedyś robiła. Później rozpoczął się taki okres poszukiwania szkoły, miejsca, gdzie bym się mogła rozwijać. Ja też bardzo dużo pochłaniałam wiedzy sama. Pamiętam, że wtedy było bardzo aktywne forum balet kropka p l, gdzie po prostu każdy się mógł udzielać na temat tańca, mogliśmy między sobą rozmawiać, też się pytać, tam byli i tancerze, i uczniowie. Genialno, genialne było to forum. O czym ja mówiłam? O czym ja mówiłam? Pamięć dobra, ale krótka. A, wiem już. Szukałam miejsca, w którym mogłabym się uczyć. I tu od razu mam dla Was wskazówkę. Ja pomimo tego, że zaczęłam tańczyć bardzo późno, to ja od razu wiedziałam, że ja chcę to robić. Ja, ja czułam to w sobie i ja też zauważyłam, że ja mam do tego jakieś predyspozycje. Co to znaczy? To znaczy, że ja mogłam stanąć na puentach w ogóle. Od razu. Wiecie, ja nie miałam nic wspólnego z klasyką, a ja po prostu stanęłam na puentach, ja w nich stałam. Te puenty były w ogóle połamane, <laughs> stare. Natomiast mi to wychodziło. Ja potrafiłam stanąć w pierwszej, drugiej pozycji bez jakiegoś wykręcania ciała, to znaczy, że ja mam naturalną rotację w biodrach, więc ja gdzieś podświadomie to wszystko wyczułam, że podoba mi się to, po prostu podoba mi się ten ruch, ten sposób. I dlatego, jeżeli wy też czujecie i wy chcecie to robić, bardzo zwracajcie uwagę na miejsca, w których się uczycie. I zwracajcie uwagę też na pedagogów, bo to jest turbo ważne, żeby prowadziła was osoba, która w was uwierzy. Naprawdę to jest strasznie ważne. Musicie mieć pedagoga, który będzie w was wierzył. Ja zawsze dostrzegałam w swoich uczniach um, mega potencjał. W każdego bardzo wierzyłam, ponieważ um, zawsze sobie przypominam siebie z tamtego momentu. No, z tamtego momentu, kiedy szukałam szkoły. A to jest ważne, żebym wam o tym opowiedziała, bo spotkało mnie wtedy bardzo dużo dziwnych sytuacji. Więc po kolei. Ja jestem z Tychów. W Tychach nie znalazłam szkoły baletowej. Szkoły tańca były. Natomiast żeby uczyć się tańca klasycznego, to niestety nie znalazłam nic. Więc postanowiłam szukać w okolicach.
Pomyślałam sobie, no w Katowicach na pewno musi być fajna szkoła. I wtedy pamiętam, że znalazłam jedną szkołę tańca, nie chcę wymieniać nazw, bo to absolutnie nie o to chodzi. Znalazłam jedną szkołę tańca, gdzie były prowadzone zajęcia z tańca klasycznego dla początkujących. Pamiętam, że mama wtedy ze mną pojechała na te pierwsze zajęcia do Katowic. No ja tak jak mówię, miałam piętnaście, może szesnaście lat, naście lat myślę. W każdym razie pojechałam do tej szkoły tańca i na pierwszych zajęciach pamiętam, że było w porządku. Później byłam chyba na następnych i, i trochę był chaos. Jakby ja, ja też rozumiałam, że to tak musi wyglądać, bo wszyscy się uczymy, balet jest trudny i generalnie nie wychodzi, ale była taka jedna sytuacja, że robiliśmy skoki, sauté, sauté i tam było changement. Bardzo prosta kombinacja, natomiast dla osób początkujących, wiecie, to sprawiało trudność. I pamiętam, że wtedy nauczycielka, instruktorka śmiała się. Autentycznie się śmiała i to nie chodzi o to, że <laughs> to nie chodzi o to, że ona to robiła w złości, czy żeby z nas szydzić, tylko ona się po prostu śmiała, że nam to aż tak nie wychodzi. I wiecie, dla osoby, której strasznie zależy, to było takie naprawdę, proszę cię, pokaż to, jak to ma być, ja, ja się postaram, ja zrobię tak, żeby było dobrze, bo ja chcę. No i wiecie, no i co, ja po tamtej sytuacji pamiętam, że ja bardzo lubiłam tą panią, bo ja ją później też poznałam i prywatnie na swojej drodze zawodowej. <laughs> Natomiast nie rozmawiałam z nią o tym, więc ona podejrzewam, że nawet nie wie. Natomiast pamiętam, że rozmawiałam z nią o tym, że chciałabym bardzo profesjonalnie do tego podejść. Pokazała mi, jak stoję na puentach, ona mi dała jakieś wskazówki, powiedziała mi, żebym spróbowała napisać do szkoły baletowej w Bytomiu. I ja wtedy wiedziałam, że okej, dobra, spróbuję napisać do tej szkoły, jeżeli mnie pamięć nie myli, bo słuchajcie, to było bardzo dawno. Pamiętam, że napisałam do szkoły baletowej w Bytomiu, czy, czy jeszcze się dostanę i ja pamiętam, że wtedy mi odpowiedzieli, że niestety y, już mnie nie przyjmą, bo rekrutacja już się zakończyła i też wiek, więc generalnie mi odmówili. Ale później ja szukałam szkoły baletowej bardziej profesjonalnej, znalazłam jedną. No i to była masakra. Słuchajcie, to była masakra. O Boże, słuchajcie, ja, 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 ja to wam teraz tak opowiadam, ale ja sama siebie podziwiam, że ja po tych wszystkich sytuacjach nie, nie poddałam się i nie zrezygnowałam. Wiecie, o co chodzi. Poszłam do tej szkoły, też nie mówię nazwy, jaka to była, i tam była taka pani, Ja pamiętam, że byłam na pierwszych zajęciach, na drugich zajęciach. Ja tak jak mówię, ja się też trochę nauczyłam z internetu. Ja wiem, że to brzmi abstrakcyjnie, natomiast ja coś nie coś wiedziałam. I ja sobie dawałam radę z ćwiczeniami na lekcjach, żeby nie było tak, że ja weszłam na salę baletową i ja byłam zielona jak y, moje kwiatki. Nie, ja weszłam na salę i ja faktycznie coś tam, coś nie coś wiedziałam. No i pamiętam, że w tej szkole baletowej, takiej profesjonalnej, co mi się wydawało, byłam może na paru lekcjach i pamiętam, że <laughs> dostałam telefon od tej nauczycielki i ona powiedziała, że mam sobie kupić, zamówić strój taki, jak mają dziewczyny w klasie i że ją to nie interesuje i że y, trzeba to zrobić teraz i teraz, jaki masz, y, jakie masz rozmiary i coś tam, że szkoła ci to może zamówić, ale musisz y, szybko przelać pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Ja, u mnie w domu zawsze było krucho z pieniędzmi, ja się tego nie wstydzę. Uważam, że każdy ma tak, tak jak ma i absolutnie nic złego mnie w życiu nie spotkało przez to, natomiast gdzieś tam nigdy jakoś, jakiegoś bogactwa nie było, a balet jest drogi. Musicie mieć świadomość, że rzeczy do baletu są bardzo drogie. I ja pamiętam, że ja, ja coś tam z nią dyskutowałam z tą, z tą panią nauczycielką, że, że dobrze, ja tylko muszę porozmawiać z, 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 z mamą i postaram się ten kostium zamówić i baletki i te troczki przyszyję do baletek i wszystko zrobię. Ja pamiętam, że ja coś ją wtedy zapytałam, że ją to tak strasznie striggerowało, słuchajcie, tak wkurzyło strasznie. <laughs> Ja nie pamiętam, o co ja się konkretnie zapytałam. <laughs> Natomiast ona się tak strasznie na mnie wściekła przez ten telefon, ja nie wiem, o co chodziło, no nie umiem z tego przypomnieć. Natomiast y, ona na mnie zaczęła naskakiwać przez ten telefon. I ja pamiętam, że y, powiedziałam, y, zapytałam się ją, czy ja mogę do szkoły y, dołączyć jako uczennica, bo będę chodziła na te lekcje, tak? Będę sobie wszystko, z wszystkim sobie poradzę. Ona strasznie na mnie wtedy naskoczyła i ona powiedziała do mnie, że ja na uczennicę to się już w ogóle nie nadaję i że ja jedyne co mogę, to ewentualnie być wolnym słuchaczem i że, <laughs> i że w ogóle nie ma dla mnie miejsca w tej szkole, a że tak w ogóle to jestem bezczelna i co, co ja sobie wyobrażam. No ja tak, aha, dobrze, no to, no to, to dziękuję. <laughs> Mnie to teraz tak śmieszy, słuchajcie, ja strasznie lubię z perspektywy czasu opowiadać rzeczy, bo mi się wtedy świat zawalił, wiecie, o co chodzi. <laughs> Ja po prostu się popłakałam, pamiętam, było tak strasznie przykro. I ja pamiętam, że ja w ogóle nocami wtedy oglądałam sobie taki filmik z Poliną Semionową. Ona miała taką piękną choreografię do muzyki. Ja wam ją podlinkuję tutaj, zobaczcie sobie. Ja pamiętam, że ja po prostu wzdychałam do tego wideo. Ja po prostu, to była taka moja oda do tańca, wiecie, o co chodzi, że ja po prostu oglądałam ten filmik, ja płakałam rzewnymi łzami, że ja chcę po prostu tak strasznie tańczyć.
A wiecie, mam taki problem nawet ze znalezieniem szkoły. Ja się w ogóle tego nauczyłam, tego wiecie, tam tych kawałków, co, co ona, co ona tam robiła, jakieś pas de bourrée, échappé tam było jakieś, i ja się tego nawet uczyłam i pamiętam, że ja sobie puszczałam komputer. To było magiczne, słuchajcie, to było piękne, to było naprawdę piękne. Ja pamiętam, że ja sobie odpalałam komputer, robiłam sobie miejsce w pokoju, gasiłam światło, cień z monitora puszczał mi się na ścianę i ja na ścianie pokoju widziałam swoje ruchy, więc to mi zastępowało lustro. To było turbo magiczne, w sensie takie piękne, jak ja sobie to teraz wspominam, te, te, te swoje pierwsze momenty. No i tak wracając, oczywiście no nie zrezygnowałam z tej szkoły w Katowicach. Minął jakiś czas. Ja się nie poddałam. Szukałam dalej swojego miejsca w tym tanecznym świecie. No i wtedy znalazłam szkołę baletową w Gliwicach. To było moje miejsce. Znalazłam swoje miejsce, gdzie ktoś we mnie uwierzył, gdzie ktoś dał mi wsparcie, gdzie ktoś mnie poprowadził przez ten rozwój i miejsce, w którym ktoś we mnie uwierzył. No i tak się wzięłam za nagrywanie, że brakło mi pamięci. No tak jak mówię, robię to pierwszy raz. Na czym to ja skończyłam? Aha, szkoła baletowa w Gliwicach. I tam mogłam się rozwijać przez cztery lata, ale co jest najważniejsze, znalazłam tam doskonałego pedagoga, takiego pedagoga, którym ja sama chciałabym być. Praca z panią Elą rozwinęła mnie na tyle, na ile byłam w stanie się rozwinąć. Też przygotować się do audycji. Bardzo dobrze się przygotowałam w szkole na tyle, na ile mogłam. Tak naprawdę przez te cztery lata musiałam nadrobić program ogólnokształcącej szkoły baletowej. To jest masa materiału i masa pracy. Ja pamiętam, że jak ja poszłam, przyszłam na pierwsze zajęcia, to ja chciałam, wiecie, kręcić fouetté, robić włoskie fouetté, wszystko robić, piruety, skakać, wszystko, wszystko. Natomiast mi wtedy nauczycielka powiedziała, że ja mam podejść do drążka, mam wykonać plié. I ja wtedy zrozumiałam, że po prostu no, te podstawy i ta baza, one są najważniejsze, bo na tym później się tak naprawdę buduje technikę. Mało tego, ja przez to też, że zaczęłam tak późno się uczyć, ja musiałam bardzo, ale to bardzo świadomie pracować. Ja naprawdę kończąc, kończ, kończąc szkołę, miałam bardzo świadomie zbudowaną technikę. Wiadomo, że ona nie była rewelacyjna, jakaś perfekcyjna, nie, no bo wiadomo, ja też często bardzo miałam do siebie o to żal, że ja nie poszłam do ogólnokształcącej szkoły baletowej. Rozmawiałam o tym nieraz z moją nauczycielką. Ona mi wtedy powiedziała, no ale Kasiu, poszłabyś do tej szkoły ogólnokształcącej i też nie wiesz, jakby ciebie tam poprowadzili. Nie wiesz, czy, by, czy byś w ogóle była zadowolona z tańca i czy byś cieszyła się tańcem tak, jak się cieszysz teraz.
No bo jednak ja jestem strasznie wrażliwą osobą, no i ja nie wiem, jak ja bym sobie poradziła też w szkole baletowej, prawda? I jednak wszystko się dobrze złożyło dla mnie, że ja znalazłam się w tej szkole i że tam się mogłam rozwijać, bo uważam, że dało mi to takie podstawy do tego, żeby wziąć udział w audycjach. Ja też oczywiście rozmawiałam o tym bardzo dużo z moją nauczycielką, że ja bardzo bym chciała profesjonalnie. Ona wiedziała od początku, że we mnie jest taki bakcyl, taka pasja. Ja często szukam tego samego u swoich uczniów i bardzo, bardzo, e, bardzo tego chcę szukać. Może mm, po kolei, bo ja, słuchajcie, odbiegam strasznie od tematu i ja już nie mam pamięci na telefonie. Okej, może ile czasu spędzałam na tańcu klasycznym w szkole? Ech, wiecie, to jest tak ciężko powiedzieć, bo mm, ja chodziłam do liceum i po szkole jechałam autobusem do Gliwic, no jechałam około godziny, ale ja bardzo często starałam się przychodzić na lekcje do młodszej grupy. I ja uważam, że to mnie bardzo rozwinęło, wiecie, bo zawsze jak jeździłam na, do szkoły, to ja robiłam dwa zestawy lekcji. Jeśli dobrze pamiętam, to ja na lekcję klasyki poświęcałam około trzech godzin, jak, się, jak już byłam w szkole. Dostawałam też takie wiadomości, że ktoś chodzi do starszej grupy, ktoś chodzi na bardziej zaawansowaną grupę, że ktoś już jest w starszej klasie. Mówię teraz też o prywatnym uczeniu. Ja się w ogóle nie odnoszę w moim filmie do ogólnokształcącej szkoły, bo ja takiej szkoły nie skończyłam, więc ja absolutnie nie referuję swojej wypowiedzi w kontekście szkoły baletowej ogólnokształcącej. Natomiast jeśli chodzi o prywatne szkolnictwo, to ym, co z tego, że jesteście w starszej grupie, jeżeli czujecie, że macie jakieś trudności, zapytajcie pedagoga, porozmawiajcie z dyrekcją, chodźcie na te młodsze klasy. Jakby zestaw lekcji jest taki sam, robi się plié tendu, tylko że może wolniej, może spokojniej, może kombinacje są troszkę prostsze, to wtedy jest też czas dla was, żeby bardziej się skupić nad tym, co trzeba poprawić, tak? Wiecie, w balecie nic nie jest proste. Ja czasami jak, jak też miałam takie zderzenie z uczennicą, że proste kombinacje. No nie ma czegoś takiego jak proste w balecie. Słuchajcie, w balecie się pracuje nad wszystkim. A właśnie przez to, że ja też miałam takie podejście, że mi brakuje tej bazy, no to ja naprawdę uwielbiałam chodzić do tej młodszej klasy. Naprawdę lubiałam. I w ogóle mi to nie przeszkadzało, że są ze mną młodsze koleżanki. W ogóle mi to nie przeszkadzało, że relewę na puentach się robiło dwa razy wolniej. Nie, bo ja później też w ogóle byłam bardzo fajnie przygotowana na lekcję swoją, w starszej grupie, nie? No bo zrobiłam wcześniejszą lekcję, więc na tą swoją lekcję to ja w ogóle byłam, wiecie, i rozgrzana, Oczywiście też musicie wiedzieć, że były tak, takie dni, gdzie ja nie miałam siły, albo gdzie byłam przeciążona, albo gdzie miałam bardzo dużo lekcji w szkole i ja też nie zawsze dawałam radę przyjeżdżać na tą młodszą grupę. Natomiast przyjeżdżałam często i uważam, że to mi bardzo, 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 bardzo pomogło. Więc klasykę miałam trzy razy w tygodniu, raz w tygodniu miałam współczesny, na który mi się nigdy nie chciało chodzić. I jeszcze do tego miałam repertuar, bo w pierwszym roku nie miałam wariacji, natomiast później miałam wariację co rok. Pierwsza moja <laughs> wariacja to był Festiwal Kwiatów Genzano. To jest ta taka wariacja z Brise na początku. Później tańczyłam Wieszczkę Lalek. To jest bardzo w ogóle porządna i fajna wariacja, w której jest bardzo dużo elementów i ona jest bardzo fajną wariacją, żeby się uczyć w ogóle w szkole, bo ona jest długa i ona jest na wytrzymałość, więc to, to była świetna wariacja dla mnie wtedy, żeby też taką swoją siłę podbudować. No i ostatnia wariacja moja to była Esmeralda. No i jeszcze poza wariacjami też pracowaliśmy w szkole nad repertuarem, mieliśmy występ zawsze na koniec roku. Była taka gala końcoworoczna, gdzie tę choreografię też przygotowywała moja, moja nauczycielka, pani Ela. Moja rutyna ćwiczeniowa. Słuchajcie, no tu nie będę was okłamywać, bo to też nie o to chodzi. Nawet by mi na tym nie zależało. Natomiast ja nie miałam siły, wiecie, jak ja po, po prostu wychodziłam z domu o ósmej rano, o siódmej rano, a wracałam po dziewiątej tak naprawdę często. Ja nie miałam już wieczorem często siły na robienie ćwiczeń siłowych, wzmacniających. Raczej skupiałam się na takich rzeczach w szkole, też zawsze byłam troszkę wcześniej. Bardzo, bardzo, bardzo dużo poświęcałam na rozciąganie się, bo to jest coś, czego mi bardzo brakowało. Jednak moje ciało nie było już tak elastyczne, więc ja musiałam nad, nad rozciągnięciem bardzo dużo popracować. No i słuchajcie, wieczorem, wieczorami, jak ja po prostu przychodziłam do domu, zrobiłam lekcję, zrobiłam wszystko to, co musiałam, to ja uwielbiałam się rozciągać. I wydaje mi się, że Boże, no to nie wiem, dla mnie to jest trochę <laughs> śmieszne, co ja teraz powiem, ale mam takie poczucie, że bardzo wielu, wielu uczniom, szczególnie w prywatnych szkołach baletowych, wydaje się, że to, ile oni są rozciągnięci, to im to już wystarczy. Nie. Nie. Kochani, musicie się bardzo dużo rozciągać. Żeby wyskoczyć grand pas de chat i mieć dwie nogi w szpagacie, to wy musicie mieć ponad szpagat. Tak? Jeżeli chcecie zbudować siłę nóg w adagiu na dużych wysokościach, tak? Na dużych zakresach, to wy musicie umożliwić tej nodze zbudowanie siły na tych wysokich zakresach, więc musicie po prostu się mocno rozciągnąć. Ja nie, nie dam rady utrzymać nogi na sto osiemdziesiąt stopni w momencie, w którym nie mogę jej podnieść nawet na sto pięćdziesiąt stopni. Wiecie?
Bardzo widać często też w jakości ruchu, jeżeli ktoś jest nierozciągnięty, że wiecie, rzuca się nogę do góry i nagle korpus robi nie? Wgniata się korpus, bo nie jest w stanie, musi sobie skompensować wyrzucenie nogi popuszczeniem na przykład korpusu. Dlatego błagam Was, jedyna rzecz, która w sumie chciałabym, żeby faktycznie dla Was też wybrzmiała dzisiaj, rozciągajcie się zawsze, codziennie. Naprawdę, to nie trzeba godziny, szczerze, nawet nie trzeba pół godziny, nie. Wystarczy po prostu yy, sumiennie piętnaście nawet minut, jak nie macie siły, macie ciężki dzień, nad szpagatem yy, damskim, nad sznurkiem i nad poprzecznym. Zawsze popracować nad nimi. No i nad gięciami na przykład. Ja w ogóle zawsze miałam w szkole problem z przeginaniem się do tyłu, z, z cambré. No jednak mam sztywne plecy. No przez to, że ja zaczęłam też późno ćwiczyć, no to ja nie wyrobiłam sobie takiej elastyczności w plecach. Ja nigdy nie potrafiłam się, wiecie, tak ładnie, mocno przegiąć do samych ud, do tyłu ud, nie? No oczywiście, no wykonam port de bras do tyłu, natomiast no może nie tak spektakularnie jak inni tancerze. <laughs> Także no, moja rutyna sprowadzała się najczęściej właśnie do rozciągania wieczorem i do pracy nad stopami. O matko, zapomniałabym, praca nad stopami. Słuchajcie, tu trzeba być bardzo regularnym, bo y, te wszystkie ścięgienka, które są w stopie, y, mięśnie, one naprawdę potrzebują regularnego ćwiczenia, więc y, faktycznie ja codziennie też poświęcałam, codziennie, no wydaje mi się, że codziennie, jak dobrze pamiętam. Wiecie, to nawet czasami wystarczy, że jak siedzicie, to po prostu podwijacie paluszki. Takie wiecie, po prostu w rutynie rozciąganie, nie? Że, że gdzieś tam ja, no teraz już widzicie, nie ćwiczę. No ale no tak to, tak to u mnie wyglądało. Mam nadzieję, że wyciągniecie jakąś wiedzę z tego, co ja Wam chciałam przekazać. Absolutnie nie daję żadnego hejtu na, na nikogo, ani na niczego. Bardziej chcę Was bardziej jako przestrogę potraktować, żebyście szukali miejsca, w którym faktycznie będziecie czuli, że się rozwijacie. Jeżeli tak nie jest, no to zastanówcie się, czy to jest odpowiednie miejsce. Może przejdziemy do takiego tematu, który bardzo wiele osób zaciekawi. Na bank mi się za chwilę skończy pamięć w telefonie i będę musiała znowu kombinować. Jeju, no dobra, każdy kiedyś zaczynał. A może ja powinnam zmienić teraz ustawienie? Rybka Doris ze mnie. Słuchajcie, szybka taka dogrywka. A! O! Także koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy Was taki content interesuje. Zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie ten dzwoneczek, bo to jest ponoć ważne. Jakby ja nie wiem po co, ale kliknijcie to. Tak wszyscy mówią, więc ja też tak powiem. Dobra, to już chyba jest na, na tyle. Już chyba nie będę dogrywać, bo ja już nie mam pamięci w iPhone'ie. Coś czuję, że nic z tego w ogóle dzisiaj mi nie wyjdzie, bo pewnie albo mikrofon źle zbiera, albo nie wiem. Dobra, na razie. Pa, pa!